Witam Was serdecznie. Jak widzicie, przygotowania idą pełną parą. Już za siedem godzin w tym miejscu zostanie rozpoczęta gala M M A V I P dwa. Moja walka jako ostatnia między dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią. Już dla moich gości są miejsca zarezerwowane. Wszystko powolutku. Oktagon sprawdzony z trenerem. Jest elegancko. Teraz tak. Chciałem pozdrowić swoich sponsorów. Eee, kto ma wiedzieć, to wie. Kto. Na spokojnie będę Was wymieniał na Instagramie i na Facebooku. Wszystko elegancko. Otomoto, Godlewska, Stop Pomówieniom, restauracja na Cyplu, Jeb, Jackiewicz. To są już sponsorzy firmy Point of War. E, mówię, wszystkich pozdrowię na spokojnie, ale chcę to zrobić po walce, nieważne jaki będzie wynik, czy będzie dobry, czy zły. To wszystko powolutku jutro. A póki co zapraszam do, przez mojego reflinka do zakupu gali M M A V I P dwa. Ruszamy o dziewiętnastej. Ja idę teraz do hotelu się wyspać, potem zjeść dobry obiadek, dobre węglowodany, potem jeszcze kolacyjka wcześniej koło osiemnastej, żeby te cztery godziny przed walką mieć energię, mieć siłę. Więc telefon wyłączam. Wszystkie sprawy medialne proszę do mojego trenera przez Facebooka, e, będzie oznaczone albo przez Instagram. I co? Widzimy się.